Ten Eurogamer to ma taki layout tej strony, że to ciężko się po prostu czyta, ale patrzcie, bo newsik jest ciekawy, słuchajcie. Wcześniej niezapowiadana e, wersja jakaś e, rocznicowa na trzydziestą rocznicę Raymana gdzieś wypłynęła, bo na australijskiej e, ta rating board to jest jak dają kategorię wiekową, nie? W grze. I gdzieś po prostu trafiło to do przyznania kategorii wiekowej i z tego powodu wypłynęła na szer- wiecie, do szerszej publiki jakaś wersja Raymana, która wcześniej nie była oficjalnie zapowiadana. Jestem mega ciekawy, co to jest, bo nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale ja mega lubię Raymana, tylko uwaga, tutaj jest po prostu jeden mały disclaimer. Nie jestem fanem Originsa i Legend, tak jak nie byłem fanem pierwszego Raymana, tylko ja bardzo lubię dwójkę i trójkę. O tych królikach to wiecie, nie wspominam nawet, więc słuchajcie. O co tutaj chodzi? Bo to dobrze kontrastuje z ostatnimi problemami Ubisoftu i anulowaniem gier, no nie? No więc tak, niezapowiadana wcześniej, e, na trzydziestą rocznicę edycja Raymana pojawiła się na tej właśnie klasyfikacyjnej, wiecie, liście, liście ograniczeń wiekowych w Australii. Rząd australijski oznaczył to jako, jako G. Oczywiście to, to mi nic nie mówi, nie mieszkam w Australii, ale to jest ekwiwalent kategorii U w United Kingdom, czyli okej, no, to czego się można spodziewać, tak, po, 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 po Raymanie i kreskówkowej jakiejś tam przemocy. No okej, jakaś tam po prostu jest przemoc kreskówkowa. I słuchajcie, prawdopodobnie ta wersja ma e, pojawić się na P S pięć i na Nintendo Switch. Atari jest, okej, deweloperem i jednocześnie wydawcą. Czyli to ma być trzydziesta rocznica pierwszego Raymana i to ma być w takim razie... Aha, trzydzieści... Dobra, dobra, okej, czyli to, to będzie po prostu odświeżona wersja pierwszego Raymana, z tego co rozumiem z tych informacji. E, no więc według plotek Ubisoft pracuje też na remake'iem Raymana Legends. To jest ciekawe, bo takie gry dwa D, one się dobrze starzeją, w sensie wiecie, o co mi chodzi, jakby co tam remake'ować? No chyba że chcieliby zrobić taki remake, remake, um, zmienić też formę mocno, no jestem ciekawy, aczkolwiek tak jak wspominałem, ja akurat nie jestem fanem tych Raymanów dwa D, mi to się marzy, wiecie, Rayman cztery, nie? W końcu Murphy na początku Raymana trzy mówi do zobaczenia w Raymana czwór-, w Raymanie czwórce i co? I nic. I dostaliśmy te króliki, a później właśnie dobre, bo dobre, ale akurat nie za bardzo pasujące pod mój gust te Raymany dwa D. No ale właśnie. Nie do końca jest jasne, czy te plany nie, nie, nie padną ofiarą przecież tych ostatnich cięć Ubisoftowych, prawda? Który zamknął dwa studia. Zresztą my sobie to coverowaliśmy, bo na przykład w Halifax e, w Kanadzie zamknęli studio, wyrzucając w ogóle wszystkich pracowników. Tam była w ogóle giga afera też ze związkami zawodowymi, nie? Także to sobie coverowaliśmy, to w ogóle jest na YouTubie yy, Ten newsik, jakby ktoś chciał się zapoznać. No i teraz właśnie, jeszcze dodatkowa informacja, której już nie omawiałem, bo mi się po prostu na bieżąco nie chciało, wiecie, denerwować i, <laughs> i po prostu powtarzać z tym Ubisoftem, no ale zrezygnowali z realizacji sześciu projektów, które ja to i tak w część z nich to nie wierzyłem, że one kiedykolwiek, wiecie, jakby zostaną doprowadzone do końca, czyli między innymi remake uh, Prince of Persia Piaski Czasu. Powiem wam, że Piaski Czasu to jest również gra, którą strasznie lubię, bo Ubisoft miał w ogóle bardzo mocny rok e, dwa tysiące trzeci. Rayman trzy, Beyond Good and Evil i Piaski Czasu, nie? I to wyszło w ogóle w jednym roku i słuchajcie, to był naprawdę mocny rok dla Ubisoftu. No więc ja sobie trochę pomyślałem, że oczywiście fajnie byłoby, gdyby w ogóle cała Prince of Persia, wiecie, wróciła, no bo ona została zabita przez Assassin's Creedy, ale z drugiej strony patrząc na to, jak Ubisoft dzisiaj działa, to sobie myślę, dobra, już niech zostawią, niech już zostawią tą, e, tą Prince of Persia w grobie, już jej <laughs> niech tego nie wyciągają. A inną taką w ogóle grą, którą też właśnie chciałbym, żeby wróciła, ale może nie do końca w takiej formie, jak Ubisoft dzisiaj prezentuje gry, czyli Beyond Good and Evil. Tam się ciągle pojawiają informacje, że ma być druga część, nie ma być, potem, że ma być prequel, potem, że nie ma być, no i koniec końców nie ma. No ale ciekawe właśnie, czy, e, czy ten Rayman, czy te plany nie zostały, wiecie, ukrócone przez te ostatnie decyzje Ubisoftu. E, no więc właśnie, tak, remake e, Piasków Czasu anulowali. Um, no i oczywiście to, <laughs> słuchajcie, to jest w ogóle mocne, nie? No bo to poskutkowało bardzo mocnym spadkiem akcji. I to jest w ogóle, ja, ja nie kumam za bardzo, jak ten Ubisoft podejmuje decyzje, bo oni rzeczy, które, na które ludzie czekają, które mogłyby się okazać sukcesem, chociażby, wiecie, z braku laku, nie? Mogłyby się na przykład tak, wiecie, no dobrze by się sprzedała na przykład Prince of Persia Piaski Czasu, oni to anulują. Zamiast tego wydają Assassin's Creed'a, który, co zresztą czytaliśmy sobie, który mimo tego, że generuje dla Ubisoftu obecnie największe przychody, to to nie równoważy strat, które ich błędne decyzje generują, więc ja totalnie nie kumam, jak po prostu tam proces podejmowania decyzji przebiega. Um, no więc, no tutaj wiadomo, te decyzje spowodowały spadek akcji kolejnych. Jak oni teraz się wycofają jeszcze z Raymana, no to to już będzie, słuchajcie, dowód na to, że ktoś tam sabotuje chyba ten Ubisoft i specjalnie to robi po prostu. Um, no więc tak, na trzydziestą rocznicę serii e, pod koniec zeszłego roku e, producent e, całej marki, Loic, e, taki ziomek, e, mówił coś tam o historii serii i pokazywał mały teaser. A, ja pamiętam, w ogóle to był jakiś taki zbiór różnych Raymanowych proje- projektów, włącznie z tymi, które nie wyszły. Tam chyba były fragmenty też silnika Raymana cztery pokazywane z tego, co kojarzę. O ile dobrze, o ile nie mylę faktów, to ja wiem, o co chodzi, to ja to chyba oglądałem. Nie wiem, czy nawet na streamie tego nie omawialiśmy. Um, no i teraz tak, okej. Na oficjalnej stronie Raymana na Twitterze, czy tam na Xie, e, która w zasadzie była mm, uśpiona przez, przez lata, ten ziomek e, dodał taką informację. Bardzo utalentowany team e, Ubisoft Montpellier i w Milanie e, teraz pracuje nad przyszłością Raymana. Okej. Tylko pytanie, co to jest przyszłość, bo z tego co pamiętam, to gdzieś tam wiecie, no po drodze były na przykład takie akcje, że był crossover e, Super Mario i Królików i tam chyba jako D L C dodali skórkę Raymana, więc wiecie, to jest taki bardzo, no jakby e, niekonkretne, niekonkretny statement, a dalej mówi jeszcze, o właśnie, nie oczekujcie newsów od nas zbyt szybko, ale zapewniam, że Rayman jest w dobrych rękach. No okej, no dobra. <laughs> To to jest w ogóle... Jeżeli oni teraz się nie zreflektują, że muszą sięgnąć wreszcie po jakąś markę, której gracze chcą, to ja nie wiem, to ja słuchajcie, nie wiem po prostu, jak to świadczy o, o, o tej firmie. A wiecie, co, co jest najlepsze? Ubisoft się upiera, żeby robić te takie duże, typowo Ubi gry, tak? Czyli te asasyny, wiecie, otwarty świat, bardzo dużo zawartości i tak dalej. Ale im to nie wychodzi, bo w tych grach ciągle coś nie działa. Bardzo często też gracze krytykują to, że tam jest jakby, wiecie, mało treści w tych grach i są strasznie roz, rozwleczone. Więc dla nich, jeżeli nie potrafią zrobić dużej gry, to taki prosty tytuł liniowy, tak jak był Rayman dwa i Rayman trzy, to może byłoby coś, co nie tylko jest przez graczy, wiecie, ciepło oczekiwane, ale też coś, z czym by sobie ten Ubisoft poradził w końcu, nie? Także <laughs> ja tak oczywiście doradzam. Nie znam się na byciu C E O wielkiej firmy, ale z mojej perspektywy to może po, słuchajcie, no nie wiem, pięciu latach porażek z rzędu dobrze byłoby trochę zredefiniować strategię, którą <laughs> przyjęli. Kurliki też mnie nie interesowały, ale zaatakowały, to wiedziały, gdzie uderzyć. Mario plus Rabbids. A widzisz, to właśnie wspominałem o tym. Cudowna gra taktyczna, która takiemu człowiekowi jak ja nie przepada za ten, bawiła się. Okej, potem Kurliki Party, które były na promocji za siedemnaście złotych, są bardzo fajną grą. Minigierki na kilka osób, które na Switcha są idealne. Nie lubiłam ich i nie lubię przez humor, ale gry mają dobre niestety ostatnio. Widzisz, to ja nie grałem w tego ani tą taktyczną, ani nie grałem w żadne takie, takie party gierki. E, więc tutaj się nie wypowiem, ale grałem w te pierwsze y, króliki, czyli po Raymanie trzy to co wyszło i no nie wiem, nie, nie podobało mi się to. Pamiętam, że jak to wyszło, mi to kumpel pożyczył na P S dwa, bo ja w ogóle nie byłem zainteresowany kupowaniem tego, to ja wtedy się łudziłem, że to jest taki, taki spin-off, taki dziwny przystanek w historii serii. No ale, że wiecie, wracamy niedługo, tak? Dobra, parę lat i słuchajcie, będzie Rayman cztery, nie? I dupa. I te króliki to był ostatni trójwymiarowy Rayman, który wyszedł. Masakra jakaś. A tam tyle było Raymana, że można było Raymanem po tej celi, w której był zamknięty, chodzić w kółko, nie? No więc um, Żeby podkreślić tą trzydziestą rocznicę, ten ziomek też ogłosił, że Ubisoft będzie dzielił się e, aha, zakulisowymi e, informacjami, tak, anegdotkami, interview, e, concept arty będą pokazywać i tyle. No słuchajcie, spoko. E, czyli po prostu co będą robić? Będą budować hype i zadowalać inwestorów, żeby odwrócić te spadające ciągle akcje. Kurde, czy oni naprawdę nie pomyśleli o tym, że przydałaby im się naprawdę po prostu gra dobra, która byłaby sukcesem? Jakby ja nie wiem, ja sobie głośno gdybam, tak jak wspominałem, nie wiem, jak się zarządza wielką korporacją, ale no mam takie wrażenie, że słuchajcie, no dajcie znać, nie? Zadzwońcie, ja parę pomysłów wam podrzucę. No ale słuchajcie, dobra, będziemy sobie lecieć zaraz do kolejnej rzeczy, ja... Ja to bym już wolał, żeby tak jak tą Piaski Czasu i ten Beyond Good and Evil, żeby już tego Raymana zostawili chyba w spokoju. Kiedyś sobie może na streamie ogramy Raymana dwa albo Raymana trzy, bo ja strasznie lubię te gierki. No i dobra, słuchajcie, lecimy sobie do kolejnej rzeczy. Jak ktoś oglądał później zapis na YouTubie, no to zapraszam was też na Twitcha.